Dopalacze. Wszyscy słyszeliśmy o tych syntetycznych narkotykach rujnujących zdrowie młodym ludziom. Nowe problemy społeczne XXI wieku to także nowe problemy prawne, z jakimi mierzą się kancelarie adwokackie. Mają je na przykład ludzie, którzy pod wpływem dopalaczy zaciągają zobowiązania finansowe. Jak z nich wyjść i czy dobrym rozwiązaniem jest ubezwłasnowolnienie? Poznań. Kilka lat temu. W jednej z kancelarii adwokackich zjawiają się rodzice młodego mężczyzny, którzy dowiedzieli się, że ich syn jest uzależniony od dopalaczy. Pod ich wpływem zamawiał towary, za które później nie płacił. Chodzi o 5000 złotych. Prokuratura stawia mu zarzuty oszustwa, chociaż z opinii lekarzy wynika, że syntetyczne narkotyki spowodowały nieodwracalne zmiany w jego psychice.
To jest młody człowiek, który bierze już leki, ponieważ udało się doprowadzić do tego, że on zdał sobie sprawę, że sam sobie nie poradzi. Ten człowiek był leczony w tym czasie w Kościanie, a w Kościanie stwierdzili, że to jest schizofrenia paranoidalna bez możliwości wyleczenia,
Tego typu problemy i inne wynikające z uzależnień to nowość na rynku usług prawnych. To także znak czasu. Człowiek biorący dopalacze w pewnym momencie zderza się z całą gamą problemów prawnych.
z którymi taka osoba mogłaby sobie poradzić, bo może nie wiedzieć, czym jest dobrowolne poddanie się karze, jaka jest procedura stosowana wtedy, jaka jest konieczność lub nie obecności na rozprawie. Taka osoba może sobie w ogóle nie zdawać sprawy z konsekwencji, na przykład nieprzyjścia, niezłożenia konkretnych oświadczeń woli.
Adwokaci coraz częściej muszą występować w sprawach, w których młodzi ludzie pod wpływem dopalaczy dopuścili się najcięższych przestępstw. Ale poza kłopotami z prokuratorem mogą się też pojawić inne.
Kolejny problem to jest odpowiedzialność cywilna za te wszystkie długi, które oni pozaciągają. Kolejna rzecz, to rodzina się zastanawia, co zrobić z taką osobą, ponieważ on przeważnie dalej zaciąga zobowiązania. Czy go ubezwłasnowolnić? Co zrobić z takim człowiekiem, który jeszcze też nie chce się leczyć, któremu wydaje się, że jest zdrowy? No to są poważne problemy dla takiej rodziny i właściwie gdziekolwiek nie spojrzeć, to rodzi to jakiś poważny problem prawny. Ci ludzie są zagubieni, niejednokrotnie załamani. To przeważnie są ludzie, którzy Starali się robić wszystko, żeby jak najlepiej swojego syna czy córkę wykształcić, a nagle się okazuje, że ten człowiek nie jest w stanie samodzielnie funkcjonować, że tak duże zmiany w mózgu są przez dopalacze czy narkotyki i to nieodwracalne zmiany, z którymi nie potrafią się pogodzić.
W kancelariach adwokackich najczęściej zjawiają się rodzice młodych ludzi. Sami nie są w stanie poradzić sobie z przygniatającymi ich problemami. Często wierzą jednak, że nieszczęście, które ich spotkało, wkrótce przeminie.
Mają ciągle nadzieję, że to jest chwilowe, że przemijające, że takie dziecko pod wpływem jakiegoś leczenia wyzdrowieje, odwróci się ten stan, w jakim się znajduje. I dlatego dla tych rodziców jest to bardzo trudne podjęcie decyzji o ubezwłasnowolnieniu, no bo oni ciągle mają nadzieję, że to jest tylko chwilowe i że ich syn ma zaburzenia, które da się farmakologicznie wyleczyć.
Tymczasem dla młodego człowieka oskarżonego o oszustwa, którego sprawę omawiamy, kluczowe jest ustalenie, czy zdawał sobie sprawę z tego, co robi.
Ten człowiek jest badany przez biegłych, którzy muszą ocenić, czy na dzień popełnienia przestępstwa, czyli na dzień, który jest opisany w akcie oskarżenia, ta osoba rzeczywiście była świadoma tego, co robi, czy nie. Bo może być tak, że ta osoba jest chora teraz, a w tamtym momencie ona była zdrowa i wiedziała, co robi. Bo przeważnie akt oskarżenia jest skierowany do sądu później, jakiś czas po popełnieniu przestępstwa. To jest parę miesięcy, parę lat czasem, więc to sąd ma obowiązek ustalić, co się działo w momencie, kiedy ta osoba popełniała dany czyn.
Młody mieszkaniec Wielkopolski, nie bardzo wiedząc, co robi, podpisuje w prokuraturze wniosek o dobrowolne poddanie się karze. Jednocześnie jednak zastrzega, że chce się bronić, ale nie stawia się w sądzie na swoim procesie.
Przyszło zawiadomienie o rozprawie do domu, o posiedzeniu sądu, ale on nie odebrał tego zawiadomienia. Było dwa razy awizo pozostawione, no ale był w szpitalu, więc nie mógł odebrać. Ale ponieważ adres był prawidłowy, sąd uznał, bo tak niestety sąd musi uznać za prawidłowe doręczenie. Nikt sądu nie powiadomił o tym, że on znajduje się w tym szpitalu. No i dlatego sąd przeprowadził posiedzenie bez jego obecności, uznając prawidłowe powiadomienie tego człowieka.
Już na pierwszej rozprawie, bez procesu, sąd skazuje go na rok więzienia w zawieszeniu i obowiązek naprawienia szkody.
Ponieważ prokurator złożył wniosek o skazanie bez przeprowadzenia rozprawy, tak zwane dobrowolne poddanie się karze.
Młody mieszkaniec Wielkopolski w sądzie w ogóle nie miał obrońcy. Jak to możliwe?
Dostał co prawda adwokata z urzędu, który przysługuje osobie chorej psychicznie. Biegli orzekli przecież schizofrenię. Ale kiedy inni biegli stwierdzili, że ma on tylko zaburzenia emocjonalne, sąd odebrał mu prawo do adwokata z urzędu.
Kolejną rzeczą no to było pozbawienie go prawa do obrony przez cofnięcie mu ustanowionego obrońcy z urzędu. Ten człowiek był w szpitalu psychiatrycznym, był chory, stwierdzono u niego schizofrenię, więc nie był w stanie sam się bronić. Więc zupełnie niezasadne było pozbawienie go fachowej pomocy. To też mogłam ustalić na podstawie zapoznania się z aktami. Ci rodzice nie mieli wglądu w akta sprawy, dlatego oni nie mogli zapoznać się, nie mogli dojść do tego, co się tak naprawdę stało i dlaczego takie orzeczenie zapadło, poza obecnością ich syna na rozprawie.
Sytuacja wydaje się beznadziejna. Wyrok wydany na mieszkańca Wielkopolski uprawomocnia się, bo ten się nie odwołuje, leżąc w szpitalu psychiatrycznym i nie wiedząc, że taki wyrok zapadł. Kiedy o sprawie dowiadują się rodzice, szukają pomocy w kancelarii adwokackiej.
Przede wszystkim musiałam zapoznać się z aktami sprawy i dokładnie sprawdzić wszystkie zwrotki, które były w aktach, jakie daty na nich widniały, porównać to z kartami otrzymanymi ze szpitala, z wypisami ze szpitala. I potem z tego mogłam ułożyć sobie jakąś jego historię, gdzie on przebywał, w jakim okresie. I na tej podstawie udało mi się ustalić, że on właśnie wtedy był w szpitalu, kiedy przychodziły te zawiadomienia.
Dzięki interwencji adwokata Sąd Najwyższy, działając na wniosek prokuratora generalnego, wydaje decyzję o wznowieniu postępowania w jego sprawie. Sprawa wraca więc do sądu pierwszej instancji. Nowością w sądach są sprawy o ubezwłasnowolnienie dorosłych dzieci biorących dopalacze i wpadających w długi. Na takie rozwiązanie decyduje się tylko część rodziców.
Ta rodzina musi rozważyć, czy chce taką osobę ubezwłasnowolnić, żeby jakoś zatrzymać chociażby w jakiś sposób tą falę tutaj tych negatywnych rzeczy, które się dzieją.
Ubezwłasnowolnienie. Częściowe lub całkowite pozbawienie osoby fizycznej zdolności do czynności prawnych. Ubezwłasnowolnienie następuje w formie orzeczenia sądowego.
Ubezwłasnowolnienie przeprowadza Sąd Okręgowy. Czyni to w składzie trzech sędziów zawodowych, ponieważ jest to kwestia dosyć istotna, zmieniająca życie osoby, która ma być ubezwłasnowolniona. No i ubezwłasnowolnienie dzielimy, możemy mieć ubezwłasnowolnić osobę całkowicie, możemy ubezwłasnowolnić osobę częściową. Przesłanki jest to choroba psychiczna, niedorozwój umysłowy lub brak możliwości kierowania swoim postępowaniem z uwagi na zaburzenia związane z nadużywaniem alkoholu, narkotyków. Dla osoby ubezwłasnowolnionej całkowicie ustanawia się opiekuna, Dla osoby ubezwłasnowolnionej częściowo ustanawia się kuratora. Zazwyczaj tymi opiekunami, kuratorami są osoby z kręgu rodziny. W przypadku problemów z dziećmi dorosłymi, no można powiedzieć, że jest niemal pewne, że opiekunem takiej osoby zostanie rodzic. Taka osoba musi zostać wysłuchana przez sąd w obecności psychologa bądź psychiatry, neurologa. Również jest niezbędna do wydania orzeczenia o ubezwłasnowolnieniu badanie takiej osoby psychiatryczne, neurologiczne, zależy w jakim stanie znajduje się taka osoba. Należy się też zastanowić, czy nie sięgnąć po instytucję przymusowego leczenia. W wypadku, w którym osoby nadużywające narkotyków i w związku z tym nie potrafiące kierować swoim postępowaniem, które właściwie utraciły taką zdolność do tego, aby w pełni świadomie funkcjonować i być może rozwiązaniem wtedy jest skierowanie takiej osoby na przymusowe leczenie. Orzeczenie sądu mówi o tym, iż osoba ma być przymusowo leczona i być może to jest też w jakimś stopniu rozwiązaniem dla tego typu problemów.
Tu jestem bardzo zdeterminowana i chcę tej rodzinie pomóc, temu człowiekowi, bo ewidentnie uważam, że został skrzywdzony.
Proces sądowy mieszkańca Wielkopolski leczącego się psychiatrycznie po doświadczeniach z dopalaczami nie jest jeszcze zamknięty. Niestety wiele wskazuje na to, że takich i podobnych spraw będziemy mieli w sądach coraz więcej. Jedynym pewnym sposobem na uniknięcie kłopotów jest decyzja. Nigdy nie sięgam po dopalacze.